Wciąż nie milkną echa głośnej afery z udziałem Przemysława Babiarza. Dziennikarz, który komentował dla widzów Telewizji Polskiej ceremonię otwarcia Igrzysk Olimpijskich swoimi kontrowersyjnymi wypowiedziami podpadł swoim przełożonym i został zawieszony. Największe emocje wzbudziły słowa dotyczące piosenki Imagine Johna Lennona, która wybrzmiała nad Sekwaną w dniu inauguracji I O. Szybko okazało się jednak, że to nieryzykowna interpretacja Przemysława Babiarza zadecydowała o tym, że znalazł się on na dywaniku. Jak udało się ujawnić dziennikarzom Super Expressu, speaker po prostu nie wywiązał się z warunków swojej umowy. Obiecał neutralność i na to umówił się ze stacją. To był warunek jego udziału w tej największej sportowej imprezie, zdradził tabloidowi anonimowy informator. Gdyby chodziło tylko o nieszczęsnego Lennona, to nie byłoby zawieszenia. Ale osobliwych uwag było znacznie więcej. Do tego był kompletnie nieprzygotowany, nie znał nazwisk sportowców, mylił Joannę d'Arc z Amazonką, zagadywał w nieodpowiednich momentach. Zaproszono go do pozostania w T V P, mimo licznych wątpliwości z powodu jego sympatii do poprzednich władz, bo do tej pory odznaczał się profesjonalizmem, dodaje rozmówca S E. To jednak nie załagodziło sporu o zasadność zawieszenia eksperta sportowego. Decyzją władz Telewizji Polskiej czuje się poruszona duża część dziennikarskiego świata. Do mediów trafił właśnie list, pod którym podpisało się wiele osób związanych między innymi ze stacją T V P Sport. Oprócz Jacka Laskowskiego, Jacka Kurowskiego czy Pauliny Chylewskiej swoje poparcie wyrazili również sportowcy, w tym Anita Włodarczyk, Piotr Małachowski i Otylia Jędrzejczak. Przemysław Babiarz to jeden z najlepszych komentatorów w Polsce. To dzięki jego pracy widzowie śledzący dyscypliny przez niego obsługiwane wybierają kanały Telewizji Polskiej, a nie konkurencyjne. Dlatego prosimy, my, koledzy z pracy, ale także my widzowie, kibice i sportowcy, aby Przemysław Babiarz mógł relacjonować Igrzyska Olimpijskie w Paryżu, można przeczytać w oficjalnym oświadczeniu. W podsumowaniu sportowcy i redakcyjni koledzy słynnego komentatora zaapelowali o uszanowanie różnicy poglądów i skierowali się z prośbą o przywrócenie spikera do komentowania Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Poglądy ma każdy. Przemysław Babiarz swoje też ma. Nie z każdym trzeba się zgadzać. Jednak pogląd dobrze mieć. Dobrze mieć też szacunek do tego, że ktoś myśli inaczej. To było zresztą główne motto ceremonii otwarcia Igrzysk trzydzieści trzy Olimpiady w Paryżu. Zjednoczmy się ponad podziałami. Uszanujmy, że jesteśmy różni. Prosimy o powrót do pracy Przemysława Babiarza, dodali. Zobacz też, Przemysław Babiarz zawieszony w T V P.
Poznaliśmy prawdziwy powód zawieszony Babiarz nie zamierza wracać z igrzysk. Tyle kosztuje jego pobyt. Hanna Lis i Tomasz Lis reagują na aferę wokół Babiarza. Padły mocne słowa Przemysława Babiarza. Johna Lennona. Speaker po prostu nie wywiązał się z warunków swojej umowy. To był warunek jego udziału w tej największej sportowej imprezie, do tego był kompletnie nieprzygotowany. Nie znał nazwisk sportowców, mylił Joannę d'Arc z Amazonką, zagadywał w nieodpowiednich momentach. Decyzją władz telewizji polskiej czuje się poruszona duża część dziennikarskiego świata. Anita Włodarczyk, Piotr Małachowski i Otylia Jędrzejczak. Aby Przemysław Babiarz mógł relacjonować Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. W podsumowaniu sportowcy i redakcyjni koledzy słynnego komentatora zaapelowali o uszanowanie różnicy poglądów i skierowali się z prośbą o przywrócenie spikera do komentowania Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Zobacz też, Przemysław Babiarz zawieszony w T V P. Poznaliśmy prawdziwy powód zawieszony Babiarz nie zamierza wracać z igrzysk. Tyle kosztuje jego pobyt. Hanna Lis i Tomasz Lis reagują na aferę wokół Babiarza. Padły mocne słowa.